Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda.
Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrindam Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrindam.
Hari Hari Bol, Nitai Gaur. Nitai Gaur, Hari Bol. Hari Hari Bol, Nitai Gaur. Hari Bol. Hari Hari Bol, Nitai Gaur. Nitai Gaur, Hari Bol. Hari Hari Bol, Nitai Gaur. Nitai Gaur. Hari Bol. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Jaya Nityananda Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda.
Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya
Namaste. Witam Cię serdecznie na drugiej części jogi antystresowej. Będzie to praktyka na barki i klatkę piersiową. Pierwsza praktyka odbyła się tydzień temu w poniedziałek. Była to praktyka oddechowa, myślę, że najważniejsza z całej serii, więc jeżeli nie byłeś na niej, to zapraszam. Wszystkie praktyki są zapisywane i ta również jest na kanale mantra.pl, na YouTubie i na Facebooku. Zaczniemy dzisiejszą praktykę od siadu skrzyżnego. Uniesiemy barki na wdechu w górę, na wydechu w dół. Wdech w górę, również do tyłu i do dołu. I jeszcze raz. I teraz w drugą stronę, do tyłu, do góry i do przodu. Cały czas utrzymuj płynny, spokojny oddech w dolne żebra. Następnie wykonaj wdech, wydłuż kręgosłup. Z wydechem przybliż lewe ucho do lewego barku, prawy bark nisko. Możesz włożyć prawą dłoń pod prawy pośladek i ściągnąć bark w dół. Odłóż lewą dłoń na lewej skroni, prawy bark do tyłu i do dołu. Nie ciągniesz za skroń, tylko chcesz delikatnie tutaj dociążyć głowę. Żadnych gwałtownych ruchów, tylko spokojny oddech. Zęby nie są zaciśnięte. Wdech, wróć do centrum. Wydłuż kręgosłup, wydech. Druga strona. Lewa dłoń pod lewy pośladek, bark nisko, prawe ucho do prawego barku, prawa dłoń na lewą skroń. Spokojny wdech i wydech.
Jaya
Wdech, z wydechem wracamy w centrum. Wdech, wysuń brodę wysoko do sufitu, spójrz w górę. Z wydechem kręg po kręgu w odcinku szyjnym. Powoli spójrz w stronę mostka, ale reszta kręgosłupa jest wyprostowana i odłóż dłonie na potylicy, łokcie ciągną w dół, ale nie ciągniemy dłońmi mocno w dół, tylko delikatnie dociążamy głowę.
Jaya Shri Chaitanya Jaya Jaya Nityananda
I wdech, wracamy do centrum. Z wydechem chcę ściągnąć głowę, jakbyś chciała spojrzeć pod prawą pachę. Odłóż dłoń prawą na potylicę. Lewy bark nisko. Wdech, z wydechem druga strona, spójrz przez lewą pachę, lewa dłoń na potylicy, prawy bark nisko. Wdech, wróć do centrum. Z wydechem ręce na bok, zegnij łokcie i prawa dłoń idzie w dół, lewa ciągnie do tyłu i zamieniamy. Lewa dłoń w dół, prawa ciągnie w górę i do tyłu. I kilka razy i bark porusza się płynnie, również idzie do przodu, nie jest sztywny. Chcemy jak najwięcej miękkości znaleźć w tym ruchu. Płynnie, nie śpiesz się, chcesz wręcz zaokrąglić ten bark ręki, która jest w dole, swobodnie sobie tutaj przechodząc. Ok. Rozluźnij barki i przejdź do pozycji dziecka. Połącz duże palce stóp ze sobą. Kolana rozstaw troszeczkę szerzej. <clears throat> Wyciągnij ręce do przodu. <clears throat> I następnie skieruj kciuk prawej dłoni do sufitu. Wyciągnij lekko rękę w górę, odrywając mały palec od maty. Przekładasz rękę do tyłu, obracając kciuk w stronę podłogi, a następnie grzbietem dłoni kierujesz w miejsce między łopatkami i tak samo wracasz. Kciuk w stronę podłogi, następnie odwraca się i lądujemy na małym palcu z przodu. I jeszcze dwa razy.
Jaya Shri
I jeszcze jeden. I druga strona. Przechodzimy na krawędź palca małego, kciuk w górę, unosimy i przekładamy między łopatki. Wracamy.
Jaya Guru Bhakta.
Ok. I następnie przez zaokrąglone plecy przejdź do klęku podpartego. Wdech, pozycja krowy, plecy w dół, patrzysz do przodu, mostek do przodu. Wydech, zaokrąglij plecy, spójrz na pępek. Wdech, łopatki ściągnij w dół. Wydech, zaokrąglij plecy. I wdech. I wydech. I pozycja neutralna. Przejdź dłońmi do przodu na tyle, żeby Twoje biodra zostały nad kolanami. Odłóż czoło na matę. Żebra delikatnie w siebie. Dociśnij mocno dłonie do maty, wyprostowane łokcie. Długi kręgosłup. Spokojny oddech. Chcesz już właśnie tutaj skierować oddech przez nos. Dolne żebra może właśnie bardziej do tyłu. I zostań tu na 3 wdechy i wydechy.
Unieś czoło z nad matę i przejdź brzuchem w dół na matę. Odłóż łokcie pod barkami, dłonie z przodu mocno wbite w matę. Również biodra mocno dociśnięte do maty. Odpychaj się od łokci dłoni, barki do tyłu. Otwórz klatkę piersiową. Cofnij delikatnie brodę, nie zadzieraj tutaj. Chcesz mieć wydłużony tył szyi, a zarazem otwartą klatkę piersiową. 3 wdechy i wydechy. Rozluźniona żuchwa. Mocno biodra w macie. Wszystko w granicy komfortu. Jeżeli jest Ci tutaj niewygodnie, możesz troszeczkę przejść dłońmi do przodu, wtedy to wygięcie będzie mniejsze. I następnie zejdź klatką piersiową w dół, dłonie skieruj pod barki, delikatnie przysuń kolana bliżej i wdech. Jesteś na grzbietach stóp, odpychaj się mocno od dłoni, pies z głową w górze. Mocno dociśnij grzbiety stóp, barki do tyłu i w dół. Aktywne pośladki, broda delikatnie cofnięta, barki do tyłu. Spokojne dwa wdechy i wydechy jeszcze tutaj w tej pozycji. Wdech i z wydechem przejdź do psa z głową w dół. Odepchnij się mocno od dłoni. Możesz raz przyciągnąć jedną piętę do maty, raz drugą, żeby troszeczkę zrobić przestrzeń dla naszych nóg, żeby móc teraz stabilnie zostać w tej pozycji, odepchnąć się od dłoni, delikatnie skierować ramiona, pachy w dół. Spójrz między łydki i zostań 3 wdechy i wydechy. Żebra w siebie. Głowa, szyja luźna, mocno odpycha się od dłoni. Nie zaciska zębów, język na podniebieniu, płynny oddech. Wdech, z wydechem odłóż kolana na matę i przejdź do pozycji dziecka.
Shi Chaitanya
A następnie dłonie skieruj do tyłu wzdłuż ciała i rozluźnij barki.
Jaya Dvaita Chandra Jaya.
I zostań w tej pozycji tak długo, jak potrzebujesz. Do zobaczenia za tydzień na praktyce dla bioder.